Cześć wszystkim. Witam nowych i starszych subskrybentów. Na początku chciałbym życzyć wszystkim dużo, dużo zdrówka, wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. I chciałbym pokazać Wam kilka rzeczy, które udało się kupić jeszcze pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I tak, na samym początku udało mi się jako pierwszą z tych rzeczy, którą Wam pokażę, kupić coś takiego, czym jest PlayStation T V. Tak wygląda ten zestawik. I do tego oczywiście jeszcze jest papierurgia oraz pudełeczko z jakimś niewykorzystanym kuponem, aby pobrać sobie trzy darmowe gierki. Co to jest PlayStation Vita T V albo PlayStation T V, jak niektórzy na to mówią. Tak jak jest napisane. Jest to urządzenie do streamowania gier P S cztery do drugiego telewizora, no a także coś takiego, czym jest zwykłe PlayStation Vita. Podłączamy do telewizora, parujemy z padem od P S trójki bądź P S cztery i gramy w gry z PlayStation Vita. A oczywiście nie wszystkie, no bo te tutaj nie mamy funkcji takich dotykowych, kizianych, myzianych ekranów i touchpadów, które są od spodu, e, PlayStation Vita, więc nie wszystkie gry są kompatybilne, ale jest jakaś taka w miarę sensowna lista gier, e, które ona obsługuje. Kolejną rzeczą, którą udało się kupić, jest to taka konsolka PlayStation trzy z kompatybilnością wsteczną. Tutaj na rogu ułamany troszeczkę i pęknięty plasticzek, który podkleiłem taśmą, aby tak się nie rzucało w oczy. Jest jeszcze ona z fabryczną plombą. Działa w stu procentach. Testowałem, bawiłem się na G T A pięć chwilę. Do tego był jeden pad biały i drugi standardowy padzik czarny. W bardzo fajnym stanie. Nie jest ona bardzo zajechana. Jest troszeczkę drobnych rysek. Jest to model C H C zero cztery. Ja już posiadam taki model. O, dokładnie tutaj ona stoi. Mam także C H C zero trzy, który stoi tutaj, ale Wyceniona była na dwieście pięćdziesiąt złotych. Udało się ją kupić za dwieście, więc mówię, chciałem białego pada tak w ogóle. I, i tak naprawdę mówię, wezmę ze względu na tego białego pada, a konsolka albo się odsprzeda, albo wymieni, albo zostanie u mnie w kolekcji. Kolejne to zakupy growe. Na Sylwestra żonka wyciągnęła mnie na Półwysep Helski i stwierdziłem, że po drodze zajadę do Gdyni i wejdę do Ceksa. I oto co wybrałem sobie w Ceksie za w miarę normalne pieniądze, a czego mi jeszcze brakowało w kolekcji. Po pierwsze na P S Vita gra Lego Video Game The Movie. Następnie trzy gierki na P S P. Crash, Wormsy. Pierwszą część Open Warfare i drugą część w Essentialu, ale nie mam ich w kolekcji, więc myślę, że warto było to sobie wziąć, a nie były bardzo drogie. Ech, kilka gierek kupiłem także na P S trójkę, których mi brakowało, aby domknąć kolekcję, na przykład Toma Clancy'ego. Następną grą, którą kupiłem, to jest WrestleMania. Kolejna gierka Le de Tour, nie, Le Tour de France. Nigdy tego nie widziałem, wziąłem z ciekawości gierkę, którą kiedyś miałem, ale przy przeprowadzce gdzieś się zawieruszyła i nie mogę jej znaleźć. Pewnie jest jeszcze na strychu z innymi rzeczami, ale jak byłem, to mówię, wezmę. Do kolekcji moich gitar stwierdziłem, że wezmę gierkę muzyczną. I ostatnią pozycją jest Ninja Gaiden Sigma. Brakowało mi, więc wziąłem. I teraz tak. Proszę się głośno nie śmiać, ale nie lubię fiflaków, nie lubię piłek nożnych, ale je niestety zbieram, więc nie będę długo pokazywał. Pokażę to, co mi brakowało, żeby zamknąć kolekcję. Kilka pesów i fiflak szesnasty. To są gry, które stwierdziłem, że przy okazji po piątaku to bierę. Niech będzie komplet już wszystkiego.
Jeżeli chodzi o te roczniki. I tak. Oprócz tego jeszcze na P S cztery wziąłem dwa Tomb Raidery. Tych dwóch też mi brakowało. I za dziesięć złotych kolejny Projekt Cars. Też nie wiem, co się z nim stało. Wydaje mi się, że kiedyś miałem, ale obecnie nie mam go w kolekcji, więc wziąłem. I ostatnie dwie gierki na konsolę P S pięć. I tak, pierwszą to jest Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa i drugą eh, fajny tytulik w folijce. Ta już nie była kupowana w Ceksie, tylko po prostu w Gdyni od sprzedawcy Strażnicy Galaktyki. Fajny tytuł, miałem okazję pograć na czwórce, więc stwierdziłem, że wezmę, aby była w piąt-, na kolekcji piątki. Tak wyglądają gierki i jeszcze za chwilkę pokażę Wam coś ciekawego. Za chwilę wracam. Już jestem. I ostatnią rzeczą, żeby Wam zobrazować, ech, moja kolekcja z Jackie Chanem. Tak mniej więcej wygląda cartridge od konsoli Nintendo N E S. Plastikowe opakowanie, w środku cartridge. I, e, kupiłem coś takiego jak Encyklopedia Zeldy. Położymy jedno na drugim, żeby mniej więcej było widać. Tak to mniej więcej wygląda. Niestety nie mam Zeldy, żeby pokazać Wam na Zeldzie. Spróbuję to wyjąć. Momencik. Opakowanie w środku wyłożone mięciusim materiałem. I książka, a bardziej encyklopedia The Legend of Zelda, która wygląda jak właśnie cartridge od N E S-a. Oczywiście złoty Zelda nie mam, żeby porównać niestety. Może kiedyś wpadnie. Wygląda jak cartridge złocenia kartek. Z tyłu także wygląda jak cartridge.
I tak, jest to wydanie z dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie w środku znajdują się wszystkie gry, od począwszy, od, począwszy od pierwszej części, czyli konkretnie tej, kończywszy na ostatniej części tej w dwa tysiące szesnastym roku. Oczywiście są już nowsze. E, tutaj ta encyklopedia obejmuje te wszystkie gry, które tutaj widzimy. Jest szczegółowym opisem historii i tworzenia każdej gry, postaci, każdego najmniejszego szczególiku z gry. Bardzo ciekawy, fajny, fajnie zrobiony gadżet dla wszystkich fanów Nintendo, no i przede wszystkim Zeldy. Tak to mniej więcej się prezentuje, pokazawszy na, na szybko. No cóż, to by były wszystkie zakupy, które poczyniłem pod koniec roku. Tak to się prezentuje. I cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się wszyscy. Na razie. Cześć.